Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już chyba szósty nawet, szósty odcinek, tak, szósty odcinek z serii Amnezja Mroczny Obłęd. W poprzednim odcinku żeśmy uciekali od pewnego wodnego potwora, jeżeli tak go mogę nazwać. No i wyszliśmy tymi oto schodami tutaj, gdzie doprowadziło nas do jakiegoś dużego pomieszczenia, nie wiem jak inaczej można je to określić, ale yy, dzięki temu nastrojowi, który teraz tutaj panuje, to mogę czuć się bezpieczny. I dobrze. Kiedy wyszliśmy, kiedy weszliśmy już po tych schodach na górę, to yy, Daniel zwrócił uwagę głównie na drzwi po lewej stronie, które znajdują się w tej chwili przede mną. Yy, I one same się otworzyły. To był albo przeciąg, <laughs> albo no nie wiem co mam to powiedzieć, jakieś dziwne inne zjawisko. Tak więc idziemy dalej.
You have an ascending room. Will it take us to the inner sanctum?
It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before?
Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama.
Good. This ride might be a little longer, and in the other direction.
Kolejny wpis w dzienniku. Uruchom silnik, który napędza maszynerię windy. Maszynownia. Drzwi są zamknięte jeszcze, omygy. Znajdź klucz, który otwiera drzwi do maszynowni. Gabinet. Do gabinetu na razie nie wchodzę. Pokój gościnny. No to to jest dosyć takie znane mi dobre, dobrze miejsce. Wiem tylko, że nie jest ono za duże i, i od tego chyba zaczniemy, bo łatwiej będzie nam przeszukać co nieco.
My journal is gone. What would they want with my journal?
Hm. Krzesiwo. Ile my już tych? dwadzieścia dwa. O, całkiem sporo. Łóżko?
Daniel.
What?
Still having nightmares, I see.
Yes, I can't shake them. They come every night.
We'll put a stop to them. You'll see.
Czyli, że tutaj kiedyś spała nasza postać, Daniel. I mamy kolejną notatkę w tej chwili.
second of July, eighteen thirty-nine. I received a letter today from the Algerian governor's office disclosing the fate of Herbert's expedition. About a week after my departure, Abdullah, one of the men traveling with us, returned from the desert. He was badly injured, as if maimed by a lion. The man rambled deliriously about the expedition being attacked by something horrible. The French quickly dispatched a search party to look for the expedition. After searching for days, they...
Kurde, po co ja to nacisnąłem niechcący? Dobra. Kolejne krzesiwo. Jakiś łom mamy. What the hell? Szufladę żem wyciągnął. Super. No mi to nie wygląda na żaden pokój gościnny. Ile mamy? Dwa, okej. Kolejna notka. Tutaj nic nie ma, dobra.
third of July, eighteen thirty-nine. Today I picked up Herbert's things at the customs house. I dug through the trove of documents he had carried and found a log detailing the expedition. The nature of this text ranged from quick notes to colourful. May seventeenth, the day I was trapped inside the orb chamber, Herbert dryly states, recovered Daniel after one hour of entrapment. This confused me greatly. I was suffocating within. I continued reading the peculiar text. Herbert states his facts without judgment or passion, but suddenly I could read frustration into his text. He pushed his men to investigate the underground tomb, an effort which seems to have strained the minds of his men. Madness spread through the ranks, and Herbert had to take some ex- His account confuses me greatly. If he has the orb...
Kolejna oliwa. Co mnie bardzo cieszy. Nie no, to jest bez sensu, po co ja w ogóle otwieram te szuflady? To pewnie tutaj chyba tym łomem trzeba. Tak.
The key. Please, let it be here.
I ten moment gry pamiętam. Za chwilę coś się tutaj wydarzy. Dlatego będę musiał szybko działać.
fourth of July, eighteen thirty-nine. It's done! The orb is assembled. I was awakened by an exhausting nightmare. Shaking and sweating, I retired to the drawing room with a cup of tea. The relic pieces lay spread across the table as I'd left them, but somehow I knew how it was supposed to be. I fetched the ancient stone relic now rests on my table. Its immaculate surface and perfect shape could have been more.
Jezu. Dlatego tutaj do szafy trzeba się schować. Omygy. Jezu! Już sobie poszedł? Tak, poszedł sobie. Dobrze, tutaj coś jeszcze mamy. Nasz szerokoustny kolega sobie poszedł.
Oh, thank God, there it is. I guess it is a good place to hide it then.
Hm. Czy ja dobrze widzę, to jest klucz w butelce? Aha.
A jest to zatem klucz do maszynowni. A do maszynowni będziemy musieli się udać właśnie po, po to, żeby naprawić e, silnik, który napędza windę. Dobrze, czyli że już wiem, że wiemy, że w pokoju gościnnym nie mamy czego szukać. O my gy! Co to ma być? Tego tutaj chyba nie było, zanim wszedłem do tego pokoju gościnnego. Weźcie mi nie mówcie, że to jest tors naszego szerokoustnego... Szerokoustnego. To musi być tors szerokoustnego, ale dlaczego? Ja pierdzielę, co go zabiło, to ja nie wiem. Gabinet. Dobra, teraz do gabinetu. I jak już przeszukamy cały gabinet, to... To, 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 to... Pójdziemy w prawą stronę od wejścia po schodach. Już nie lubię tego miejsca, jak ja nienawidzę takich korytarzy. Krzesiwo. Skrzynia. No i w niej krzesiwo. Coś jeszcze tutaj mogę znaleźć? Chyba już nie. Nie, to, to miejsce jest e, puste. Znaczy, jeżeli chodzi o itemki, tutaj tylko dwa krzesiwa, żebym znalazł, no to... No aż tak fest puste nie jest, zawsze coś się mówi. Dobra. Tutaj też nic nie znajdziemy. Już z daleka widać. Ile mamy oliwy? No. Całkiem, całkiem. I kolejna oliwa. A pierdziele. Już bez jaj.
Hm. Kurde, tutaj psi kręgosłup, ja pierdzielę. Co za psychol tutaj siedział i męczył zwierzęta.
Let's see what you have to offer. Ah, ah, what a mess. I should have sharpened the saw. But I can sense it. It's definitely there.
Nie no, bez jaj, kurde. Ta wizja teraz mi powiedziała, że... No wam pewnie też nie zamierzam tego mówić na głos, bo ja bardzo lubię zwierzęta. Krzesiwo. O! O! Jezu! Kurwa. Przepraszam was też za to przekleństwo, ale... Tego się nie spodziewałem. Kurde, tak mi się nie chce tego czytać, naprawdę. Czy tutaj coś znajdę? Chyba nic. Zaraz, zaraz, zaraz. Nie, nie, bo coś mi tutaj nie pasuje. Muszę, musi coś tutaj być ukrytego. Jeszcze raz szuflady muszę... Nie ma. Nie ma. Tu też nie ma. Tutaj są same kości. To ich wolę nawet nie dotykać. Tutaj na tych półkach też nic nie ma. No to nie, no to tylko notatka było, no i krzesiwo. No i te czaszki, które mnie przestraszyły. No i ten taki dźwięk dziwny. Zaraz, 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 zaraz. Kurde, tutaj jest przejście zawalone. Jaka lekki ból głowy. No to całe szczęście, że lekki. Coś mi tutaj nie pasuje.
Królik? Czy zając? Królik. To był. Kurde, łopata, piła, jakieś nożyce, ja pierdzielę, młotek jeszcze. A, ja już wiem, widziałem ten kawałek na YouTube. To trzeba w to okno walnąć, nie bez powodu ono też trochę popękało. No i krzesiwo. A co krzesiwo robi na parapecie? Kamiennym parapecie. Jeżeli mogę to coś nazwać, parapet. No i mamy kolejny zapis. Na razie nie będę zapisywać, bo zapisuję swoim własnym sposobem, że tak powiem. Mamy kolejną beczkę z oliwą, no to spokojnie jak na wojnie. Ile krzesiw mam? dwadzieścia siedem, no całkiem sporo. Mam cały zbiornik oliwy. Eee, fuck yeah. Jeżeli winda znowu się zepsuje, użyj silnika parowego, żeby podnieść ciśnienie w kotle, zanim uruchomisz całą maszynerię. Za pomocą dźwigni możesz dokładnie wyregulować wysokość ciśnienia. Wskaźnik na dole na kotle powi-, y, na kotle powinny pokazywać osiem w górę i osiem w dół. Upewnij się, że mechanizm działa według tego schematu. Punkt potrójny, czterofazowa amplituda, pełny cykl przepływu okrężnego. Pamiętaj, że maszyna nie zadziała, dopóki nie zamontujesz w niej odpowiednich dźwigni. Dobra. Dźwignia kontroli przepływu okrężnego. No to mamy pierwszą dźwignię z tych trzech, o której teraz przeczytaliśmy. Dobra, latarnię mamy pełną, a jeszcze zostało, nie, zostało parę kropel. No to najwyżej sobie doleję, jakby nieco się jeszcze zużyło. Tutaj mamy głazy. I skrzynię. A co w niej? Aż, a, dwa krzesiwa. Mm. Uhu. Dobra, no to tutaj nic chyba nie znajdziemy więcej. Parę kropel oliwy zostało dalej. Dobra. Czyli, że przez okno teraz musimy wrócić. Ja pierdzielę. Jezu, nie, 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 nie! Kurde mać. Ostrożnie stawiaj kroki. No, nigdy bym na to nie wpadł. Cholera jasna, ale żem fail zaliczył. Teraz tylko gdzieś się odrodzę. Przed oknem dokładnie, latarnię. Aha, no to całe szczęście.
Dobra. Nawet kurde drzewa są tymi naroślami takimi objęte, że tak powiem. Ile? A jest, to dopiero co patrzyłem. Tutaj już też byłem, no to... Czy że w tym gabinecie to też nic nie znajdziemy? Czyli że tak, pokój gościnny mam przeszukany. Gabinet również. A muszę jeszcze tylko otworzyć drzwi do, do maszynerii i przeszukać drzwi, które znajdują się po prawej stronie zaraz jak wszedłem schodami na... Yy, no właśnie do tego miejsca. Ale dobra, kochani, w tym miejscu to kończymy i zobaczymy się w następnym odcinku, bo ten odcinek to nie wiem dokładnie ile trwa, ale mogę się założyć więcej niż dwadzieścia minut. Yy, ale zgadywać nie będę, <laughs> nie będę się bawić też w jasnowidza. Tak więc dziękuję wam bardzo za uwagę i zobaczymy się w następnym odcinku. Jak na razie to wszystko, dziękuję jeszcze raz i trzymajcie się wszyscy, cześć, hej.